To zadziwiające, że danie z zaledwie dwóch prostych składników przyrządzone na grillu może być tak pyszne. To szaszłyki z kiełbasy i młodych ziemniaków. Ziemniaki myjemy lub obieramy, ale młode wystarczy umyć i kroimy w takie 7-8 mm plastry. Kiełbasę, ja miałem podwawelską, również kroję w takie 7-8 mm. Wszystko wrzucam do miski i zalewam około 100 ml oliwy, oleju. Następnie przyprawiam. No, leci tam co Wam się żywnie podoba. Ja użyłem czosnku, papryki, soli, pieprzu, przyprawy do ziemniaków. A następnie nabijamy kolejno ziemniaka, kiełbasę, ziemniaka, kiełbasę, ziemniaka, kiełbasę. Potem wszystko wlatuje na grilla i po około 20-25 minutach, obracając co 5-6 minut, mamy gotowe szaszłyki. Powiem Wam, pyszne są.
A coś pysznego i znowu z dwóch składników. Mianowicie ser grillowy grillowany w boczku. Powiem Wam, że no, dobre to było. Ważne jest to, żeby kupić ser grillowy, bo on się wtedy nie rozpuszcza tak jak zwykły pleśniowy. Układamy sobie boczek w plastrach w taką gwiazdkę, zawijamy, grillujemy. I tyle, no, cała filozofia. A powiem Wam, że mimo że to takie proste, to naprawdę smaczne.